Witam Was bardzo serdecznie. Jeżeli właśnie zacząłeś biegać albo planujesz biegać, to dobrze trafiłeś, ponieważ dzisiaj chciałbym pokazać Wam 10 ćwiczeń do zrobienia w domu, 10 ćwiczeń siłowych dla osób, które właśnie chcą rozpocząć swoją przygodę z bieganiem albo biegają i chcą wzmocnić swoje ciało. Ćwiczenia, które za chwilkę zobaczycie, mają wzmocnić Wasze ciało i przygotować je do cięższych treningów biegowych. Mogą być świetnym uzupełnieniem Waszego podstawowego planu budowy siły czy masy mięśniowej, jeżeli trenujecie na siłowni bądź w domu klasycznymi ćwiczeniami, takimi jak podciągania na dorążku, przysiady, martwe ciągi, ćwiczenia z hantlami, przeróżne rzeczy. Możecie śmiało dodać je do Waszego planu albo podmienić kilka innych ćwiczeń właśnie na nie. Obciążeniem zewnętrznym w tych ćwiczeniach dla mnie są odważniki kettlebell, ale dla Was mogą być to na przykład hantle albo worki typu X-Bag, w których można naładować sobie obciążenie. To już zostawiam Wam, także serdecznie zapraszam do oglądania. Przysiad na palcach oraz goblet squat na palcach z obciążeniem. To ćwiczenie znacznie wzmacnia staw skokowy oraz całą stopę. Szczególnie polecam je osobom, które mają problem z nadpronacją, czyli zapadaniem się stawu skokowego do środka podczas biegania. To, na co warto zwrócić uwagę, to pionowe utrzymanie sylwetki. Cały czas jesteśmy na palcach, schodzimy powoli i kontrolujemy ruch. Stajemy troszkę szerzej niż szerokość barków i kierujemy nasze kolana do boku. Przysiad jednonóż na krótkim wykroku. To świetne ćwiczenie wzmacniające mięśnie nóg. Żeby wykonać je poprawnie, należy ustawić się na bardzo krótkim wykroku, nie dłuższym niż długość Waszej stopy. Noga znajdująca się z tyłu służy za podporę. Noga, która pracuje, przyjmuje na siebie około 2/3 obciążenia. Schodząc maksymalnie nisko, staramy się nie odrywać pięty od podłoża. Jeżeli nie macie takiego zakresu, schodźcie najniżej jak potraficie. Dzięki temu aktywnie pracujemy nad poprawą zakresu w stawie skokowym. Martwy ciąg walizkowy wykonywany jednorącz. W tej wersji trzymamy obciążenie tylko po jednej stronie. Jest to ćwiczenie globalne, w którym pracujemy nad rotacją kręgosłupa poprzez odpowiednie napinanie mięśni i przeciwdziałanie sile rotującej obciążenia znajdującego się po jednej stronie ciała. Pamiętajcie o utrzymaniu naturalnej krzywizny kręgosłupa i prawidłowym oddychaniu. Partnerem tego odcinka jest polska marka Rough Radical, producent odzieży sportowej dla biegaczy, osób trenujących na siłowni, fitness i uprawiających przeróżne sporty na dworze oraz w pomieszczeniach. Dziś mam na sobie ich koszulkę i spodenki i szczególnie te spodenki treningowe muszę szczerze polecić, ale opowiem o nich więcej może w innych odcinkach. Także wracamy do ćwiczeń. Martwy ciąg jednorącz na krótkim wykroku. Moje ulubione ćwiczenie na dół ciała. Ta wersja martwego ciągu świetnie oddziałuje na tylną taśmę, czyli mięśnie dwugłowe uda, całą grupę kulszowo-goleniową oraz pośladki, prostownik grzbietu. Wzmocnicie nim siłę nóg oraz całego korpusu. Działają tutaj te same zasady, co w każdej innej wersji martwego ciągu.
Swingi metodą hardstyle. Metoda hardstyle uczy wykonania swingu, pracując przede wszystkim tylną taśmą bez użycia rąk. To oznacza, że ramiona są jak sznury, które zostały przyczepione do rączki ketla. W żaden sposób nie pracują podczas ruchu swingu, nie unoszą ketla do góry. W tej wersji swingu tylko tylna taśma pracuje w sposób dynamiczny i jest silnie rozciągana. Bardzo ważną częścią swingu jest poprawny oddech. Maszerowanie w miejscu z obciążeniem trzymanym jednorącz. W tej wersji używam ketla w pozycji rack, który mocno działa na mój tułów i wzmacnia mięśnie brzucha oraz mięśnie zębate. Możecie wykonać go też z obciążeniem trzymanym po jednej stronie przy nodze. Dodanie do tego marszu z wysokim uniesieniem nogi sprawi, że ćwiczenie będzie trudniejsze i doda element pracy nad równowagą. Stanie na jednej nodze z obciążeniem na udzie. To świetne ćwiczenie, które wzmocni Wasze zginacze biodra oraz aktywuje całą stopę, która musi mocno pracować, by utrzymać równowagę. Wzmocnienie zginaczy przełoży się na większą siłę biegową. Odwrócony woodchop, czyli rąbanie drewna. To ćwiczenie globalne, w którym aktywnie pracujemy w rotacji kręgosłupa z obciążeniem. Wykonując je, poprawiamy ruchomość kręgosłupa oraz pracujemy nad stabilizacją. Rotacja kręgosłupa jest istotna w każdym sporcie. W tej wersji pracujemy w pozycji wykroku, zaczynając od wymachu obciążeniem z pozycji bocznej, części uda, blisko biodra. Podczas opuszczania ciężaru kontrolujemy go w całym zakresie ruchu. Wiatrak z kettlebell to drugie ćwiczenie, w którym pracujemy nad rotacją całego kręgosłupa. Jest to bardzo złożony ruch o wyższym stopniu trudności, dlatego polecam używanie małych obciążeń. W wersji podstawowej wykonujemy je w pozycji wykroku. Poprawnie wykonane ćwiczenie pozytywnie wpływa na stabilizację barku, rozciąga mięsień pośladkowy, wzmacnia cały core, no i zwiększa siłę wielu mięśni górnej połowy ciała. Przenoszenie obciążenia za głowę, leżąc z lekko uniesionymi nogami. Prezentowane ćwiczenie można ułatwić, zmieniając pozycję nóg na uniesione wyżej i zgięte w kolanach, co polecam zrobić osobom początkującym, które mają słabszy core. Jeżeli jesteście bardziej wytrenowani, wyprostowane nogi znacznie zwiększają trudność i polecane są osobom, które dobrze kontrolują oddech i mają odpowiednią siłę mięśniową całego tułowia. I oto 10 ćwiczeń, z których sam chętnie korzystam. Kilka z nich jest na stałe w moim planie treningowym i szczerze polecam dołożyć do swoich planów treningowych te, które uważacie, że będą Wam potrzebne. Jeżeli macie słaby staw skokowy, róbcie przysiady na palcach. Jeżeli macie słabe dwugłowe mięśnie ud, może warto wdrożyć martwy ciąg jednonóż, a może przy słabym core warto dodać coś innego niż zwykłe planki.
Niezależnie od tego, czy jesteście amatorami, sportowcami, żołnierzami, strażakami, policjantami i łączycie sport wytrzymałościowy z siłowym, musicie odpowiednio dobierać ćwiczenia i dbać o całe Wasze ciało. Także mam nadzieję, że skorzystacie z tych ćwiczeń, dorzucicie je do swojego planu i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć!